Dzień dobry. Dzisiaj mamy dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jak zwykle o tej porze chciałbym Państwu pokazać, co udało mi się na razie osiągnąć w mojej szklarence. I tu, proszę Państwa, proszę, to są dwa rzędy pomidorów, ten tam z brzegu i ten środkowy, które nazywają się Różow Dar. Jest to y, no, pomidor bułgarski, czyli po naszemu tłumacząc, to jest malinowy podarunek. No i ona już tutaj, proszę, pierwsze grono wykwita, już nawet mały owoc jest. Drugie grono też tutaj mamy. I jeszcze wyżej trzecie grono. No to są takie pomidory <laughs> o takim luźnym pokroju. Liście są inaczej zbudowane niż te yy, pomidory typu bułgarskiego, gdzie są takie bardziej rozbudowane. Te takie zwisające raczej i tak dalej. No, owoc ma być prawdopodobnie w granicach czterysta do ośmiuset gram. Na razie nic więcej nie wiem, bo dopiero pierwszy raz je w tym roku uprawiam, także zobaczymy, co z tego będzie dalej. Tutaj natomiast w rogu mam dwa pomidory, które nazywają się Honeymoon. Miałem je w ubiegłym roku i uważam, że to jest bardzo dobra odmiana. To jest również pomidor malinowy, też już tu mamy pierwsze grono, tu drugie. Tak samo na jednym krzaku, jak i na drugim. I tutaj widzą Państwo, że ten pokrój tej rośliny jest całkiem inny. Tak samo tutaj mamy też pomidor malinowy, nazywa się Pink King, czyli inaczej mówiąc, to jest malinowy król. Jest to też pomidor holenderski, jego tam budowa też jest po prostu bardziej taka roztego i też tutaj już mamy o, kwitną i tutaj już małe owoce nawet, pierwsze, drugie grono. Te pomidory były wsadzone trochę później, ten ostatni rządek to też jest właśnie Pink King, tylko został wsadzony raptem, no ile? dziesięć dni temu chyba. A tu mam jeszcze dwa krzaczki pomidora też malinowego, tylko że polskiego. Ta odmiana nazywa się warszawski, czyli ma takie liście w kształcie ziemniaka, jak gdyby. Takie po prostu liście jak przy ziemniakach. No też, no kiedyś ja już uprawiałem dawno temu, ale w tym roku no dostałem od koleżanki i po prostu tego zobaczę, jak to będzie po prostu tego yy, sprawdzało się w praktyce. Czy, czy, czy jednak yy, warto uprawiać te holenderskie, czy może, może akurat te nasze. Co będzie dalej, to po prostu w kolejnych odcinkach Państwu przedstawię. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.